Więc dojdziemy.
5 kości. Ej, a macie jedną kość? Ja otworzę drzwi, bo chłop, kurwa, żeby znowu mnie nie wypierdoliło. Bo mam kartę.
Ja otworzę.
Nie, ty kurwo nic nie naciskaj lepiej już. A zapisałeś gierkę na wszelki?
Tak.
No, ja widzę to.
Ta fiuta zapisałeś.
On zapisał G.
Lolagi mam!
<laughs>
Kto otworzył?
Dajcie mi jedną kość.
Kto otworzył?
Tu masz. Tu będą leżeć.
A, no tak, w sumie racja.
Ja się nikogo nie boję teraz.
Nie mam już picia, ani kurwa batonów, a jestem głodny w chuj.
Ale zajrzę wujowi pod sukienkę. Ale co on ma, ty? Nieogolony! Taj kurwy nie wyjdzie ta! Nie wyjdziecie.
Wypierdalaj tym pazem. Na chuj ci leki i tak ci nie pomogą.
No, bo ja jestem za dobry na taką grę.
Tylko kurwa strzeli z łuku. A do guzika <laughs> można napierdalać.
<laughs>
Ale teraz będzie coś specjalnego guzik dla ciebie. To co lubisz.
Spadł. No, debil.
O kurwa, karteczki nie wziąłem. O, wziąłem przez ścianę, git.
Ej, Pazo, uderz! Aj, za późno.
Ej, gdzie mam iść? A tu.
Weźcie se leków, najedzcie i tyle. Ej, ja ginę zaraz. Jedzenia nie mam, szybko musimy tam zejść.
Wszystkie kości zajebaliście frajerzy.
Ja mam wszystkie strzały, które palą.
To dobrze. A my ją gaśnicami zabijemy. Najszybciej się zabija.
A kurwa gaśnicami.
No zobaczysz.
Nie gasicami, normalnie chcę nią walczyć na miecze.
Ja też.
No co ty.
O! Tutaj to miejscówkę lubię. To sobie pierdolę, tutaj sobie paliwko wezmę.
Przemek, zacharcz.
Nie, nie umiem już.
Czemu?
A macie batoników więcej?
Ja też Pepsi biorę, ty.
Dobra, jestem na fulla. Idziemy?
Czekaj, ja jeszcze się na chwilę załaduję.
Poczekaj. Ja jeszcze batony.
Ja też jestem na fulla.
Osiągnięcie to otrzymałem.
Siadanie na deto?
No.
Siadasz ty kurwa gołą dupą.
Dobra, klep totem, a nie.
Siadam do ci gołą dupą na pysk. Zamknij dupę.
Zaki, dupę.
Guzik, bo ci liścia wyjebie z łuku, to kurwa się...
<laughs>
<laughs>
Ja już biegnę.
Ej, poczekaj, bo tam TV to jest moje dziecko.
Siadam przy... <laughs> Moje dziecko.
No tak, no jak w sumie razem na deto siada ta.
A ty, nie poczekają.
Kurwa, się to strzała, to klucz ty.
XD, nie, no nie poczekają, no.
Ja wam robię drogę wolną, żeby dzieciaki wam zabijam.
No, tak samo.
Bez suki. A to w ogóle co tu jest, kurwa?
Suko.
Jakieś przejście jest w ogóle.
Pa, kurwa, ty karo, znalazłem homunculusa! Chodź zobacz!
Suka jest!
Guzik, zobacz, homunculus!
<laughs> Idę.
Tu do tyłu, guzik! Do tyłu, guzik!
Oj chuj.
No i chuj.
Uciekaj. Gdzie, Poka?
Kurwa, ci to pierdoli to z takim...
Poka, gdzie?
Kurwa!
Ej, już?
Rozjebałem ją.
Dobra.
No bo żem kurwa podpalił i głowę mu trafił z łuku.
Strzał nie było. A pokażę wam coś? To jest grzyb, który wyhodowałem wczoraj na ścianie u siebie w domu. Tylko że go zamknęli tutaj.
A Przemek musi w to tak wbić, tak z 5 minut i to wyleci.
Poczekaj. Chuja do dupy.
Nie no, naprawdę, zaufaj.
Picie sobie wypiję i jedzę. Przesuń się, kurwa, bo... Z tym aparatem tlenowym biegniesz na plecach, kurwa. To mało tlenu masz, kurwa, w atmosferę?
Ej kurwa, ty będziesz miał mało tlenu, jak znowu nie zapiszesz gry i będę musiał po ciebie biec.
<laughs>
YouTube nie musi tego <laughs> wiedzieć.
<laughs> Dobra, weź dawaj, jeszcze raz usiądziemy.
Ej, dobra, dobra. Ty opowiedzieć historię? Guzik.
Gdzie wy siadacie? Chodźcie tu, gdzie wtedy.
Mów.
To lepsze.
A gdzie ciśniemy?
Idę.
To już sobie jebłem. Czekam za wami.
O, posiaduszki.
Ty we dwóch usiadli, pa!
<laughs> Idę kolaniem.
Myśląc, to robimy tak. Plan jest jasny. Ja guzika w dupę, on mi loda.
<laughs>
Wszystko uzgodnione? Jedziemy dalej.
Dobra, na razie chłopaki, nie?
Ej, poczekajcie, bo się drzwi mnie nie chcą puścić.
No, tak.
Szybko, paf, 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 wszystko. A ratuje mi Timmy'ego, czy nie?
Nie, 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 nie. Inaczej to robimy.
Ja go w dupę mi loda?
I teraz niech ten kliknie, nie? One shot.
Nie, ja kliknę.
Nie.
Nie, ty nie klikasz. Bo znowu...
Ja chcę kliknąć.
Nie, bo znowu wypierdol.
No daj, ja chcę! Otwiera się safe! Co w nim będzie?
Biegajcie, biegajcie!
O kurwa! Timmy, to ty! Stary po ciebie wrócił, kurwa! Rozumiesz to?
Ty.
Wróciłem po ciebie! Wyciąga go! Co ty mu robisz? Nie masz tego po jądrach! Kurwa!
User left your channel.
Timmy, zostaw go! Zostaw Timmy'ego, nie trzymaj go za twarz! Kurwa!
User joined your channel.
Nie, tak nie będzie!
<laughs>
Nie, kurwa, zostaw go pedofilu!
Dynamit podpala, no nie, nie.
User left your channel.
Patrz się, kurwa! Czyż diable szatanie!
User joined your channel.
Pakrzyczy, a ciekawe, co zrobi, jak zginie.
Pali się.
Tak! Weź go na swoje bicepsy! A, piękne ręce! Nieś go do łóżka, ja chcę go podłączyć. Kurwa, co jest? Nie mogę skoczyć tu. Spalę gnoja żywcem.
Zbugowałeś go teraz. Tym mołotowem. <laughs> Ej, a weź uderz w te beczki tutaj, Faza.
Kolejnego rzucił.
Które?
No tu masz, te, wtedy.
Uderz i czekaj, uderz.
Uciekaj. Nie, stój tam, stój, stój, stój.
No ty kurwę śmieciu!
Kabum!
<laughs>
Jakie pizza, bo ja się wczułem.
<laughs>
No Przemek, komentuj, komentuj!
Ej, co robisz, co robisz? O nie, on będzie mu to wpinał! Co on zrobi mu? Kurwa! Zapina mu metamfetaminę mu dożylnie, będzie wziął. Podłączył mu pierwszą próbówkę z kifem, drugą. A gdzie jeszcze dwie? Chyba ci? O nie, on go zapiął! Całego już. Na ekranie pokazuje SOS. Spierdalamy. A gdzie ten? Kurwa się zaklusnął.
Majlo, możesz się ruszyć? Majlo,
Ja tam wchodzę.
Jeszcze nie, bo jeszcze jest filmik.
możesz się ruszyć?
Zamknijcie mnie.
Mogę.
No i dobra, wreszcie, idziemy.
No dobra.
A nie, tam idziemy.
<clears throat> Uderz to.
A boom! Kroję go jak sukę. Ej, zostawcie go. To był Franek, kurwa, mój kolega!
Tu macie pieniądze.
Ja mam Tomka, weź mnie zostaw.
Chodźcie tu.
Jano! Jano, za ten odcinek musisz mi kurwa wstawić, ja ci noszę na plecach. Musisz dać mi VIPa. Za darmo, ja ci trzymam na plecach przez całą drogę.
Lipa.
<laughs> Dobra.
A ja jestem już u Suzan.
Walka. Ej, weź walka z Janem na plecach, kurwa.
Dobra.
Ej, no chodźcie, bo ja już jestem u Suzan.
No poczekaj, idzie.
Poczekaj. Jakiej suki?
Nie, kolegę jej przyprowadzę do rysowania.
Ej, kolegę ci przyniosłem. Ej, co tu jest?
Jano na plecach, kurwa.
Zjadłem na plecach. Ale żeby nie było, Guzik ma Jano tego, reklamę, to Jano może coś nam da za ten odcinek. Ja zjadłem na plecach i da musi mi dać teraz.
Ale ty pazo masz KW69.
Ja już piszę do niego na Discordzie. Cii.
Ej, a wy macie filmik też, czy nie?
Nie, tylko ty masz.
Nie, tylko ty. Ej, ej, mogę jej wyjebać?
Masz dziecko.
Weźcie tych dziecioków, weźcie, bo ja chcę sobie popatrzeć.
On ją kroi.
<laughs>
<laughs>
Suko! Na kolana i rób loda! Ej, jak ona przeżyła w ogóle?
Odejdź, Przemek, żebyś nie zbogowali czy czegoś, bo nie chcę mi się znowu.
Ej, nie ma dziecka.
Ej, dajcie tego Jana mi na plecy, kurwa. Może mi da coś.
Ona kurwa szmata palcem na nie pokazuje, wypierdolej Przemek bombę.
Patrz, bierze go tam, wej, przykuc.
Ale to będzie teraz... Halo S, przygotowani?
Ej, krzykła na mnie szmata! Ale ją gno, kurwę!
<laughs> On się pali.
No właśnie, molotowy panowie.
Ej, co ona taka kurwa jest?
Jakie to głośne.
Ła! Chłopie, kręci się jak fidget spinner, kurwa!
Dobra.
Jadę ją z katany!
Znowu bije.
O, się zajebało.
Mi też przypierdolę bomba, nie.
Wuja, kurwa, chcesz bić? On się trafi, kurwie! Jazda z kurwą! O nie, ona mi kołowrotka została. Dawać! A, kurwa, pokroję cię, szmato! Kroję ją, chłopak! Ła! Oj, pierdolło, zobacz, gdzie mnie nie było! Wuja, nagrywasz to?
Nagrywa się, nagrywa się.
Patrz to, kurwa! Biorę Kurwa!
Leżysz tam.
Biorę biuro Legolasa!
Wyjebało mi! Weszłem w swój dynamit, kurwa.
A ona żyje jeszcze!
Ej, ona żyje!
Żyje, żyje!
Ej, dynamit!
Dynamit leci.
Dawać ją z procy! Nikt jeszcze nie przyszedł gry z procy!
Procy, dawaj procy ją.
Szala dzieciakami jebana!
Ona je rodzi!
No nie dam sobie kurwa.
A, bije mnie, bije mnie. Suka, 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 dziwka.
Pójdę zrobimy, ale dawaj ją.
Dawaj ją.
Czekaj, kewa sobie biorę, kevlar sobie wziąłem, bo nie miałem go.
Procy, kurwa. Jeszcze gry z procy nikt nie przeszedł.
Ej, dzieci mnie zabiją.
No dawaj. Dawaj tym guzikiem ją.
Ej, zabijcie dzieci.
Zginęłem.
Jedno Lola kredycie. Guzik podnoszę.
Ja dzieciaków zabijam.
Chyba jest dwa razy mocniejsze.
Guzik podnoszę cię. Ginę.
Weźcie z armor jak macie. Bo ona nas trochę pierdoli, suka.
No walę z łuku.
Napierdalać sukę. A ja myślałem, że my już ją zabili. Śpi.
Leży!
Jest!
Rozjebałem kurwę na kawałki.
Już?
No, rozjebałem sukę.
Ja kurwa to nie ja chcę!
Nie!
Nie!
No na chuj ty coś naciskasz, ty kurwo jebana!
No głupi.
Ma kurwa! Trzymaj, odłożyłem.
Odstawił ją, dobra. Wieś ją,
Dobra, daj mi,
<laughs>
wieś.
daj mi!
Odłożyłem, odłożyłem.
Odłożył ją.
Daj mi ją! Daj mi ją!
Jak fajnie powiedział, odłożyłem, odłożyłem.
Odłożył.
Daj ją!
Ej, daj ją podtrzymać.
Daj ją podtrzymać!
Nie, ty, nie.
Daj na chwilę.
Daję potrzymać, daję potrzymać.
Ale suka brzydka jest. Jakby się to okazało, że to jest dziecko mokrego, to bym rzucił, kurwa.
<laughs>
Przez okno.
I co teraz będzie?
Ja dobrze idę?
A gdzie masz Jana Faza?
Rehabilitacja? Kurwa!
O kurde, idę, wracam.
Zaraz przyjdę. Ja też wracam. Może Jano coś da nam za tego.
Ej, to nie wsadzaj na razie tam jej.
Ja już wsadziłem, kurwę.
Nie wsadzaj jej.
Ja już wsadziłem.
Ale Jano chcę popatrzeć.
<laughs> Dobra, to idź.
Ej, gdzie jest Jano?
Czekam. Agri, agri, agri.
<laughs>
Kurwa, Pepsi aż wypiłem.
A zapalę se, kurwa, bo się podnieciłem.
Gdzie ono jest?
<laughs> Gagri, gagri.
Ej, gdzie jest Jano?
No leżę tam.
W twojej dupie, śmieciu.
A może go wcięło podczas walki.
Nie mam Jana, ale tylko... A jeszcze ten był. Jest tylko Jano.
A jeszcze drugi.
A gdzie Lolek?
Nie ma już tego. Nie ma Lolka.
No właśnie lolka nie ma.
Kurwa, Lolka zajebaliście.
Lolek tu śpi!
<laughs>
Lolek jest, najebał się, chłopaki!
Już idę.
Chłopaki, Lolek jest!
Jano na plecy.
Ja mam dziecko Jana na rękach.
Czekaj, czekaj, bo pa, Lolek się najebał, Lolek.
Już idę, już idę.
A gdzie ty jesteś, wuja? A ty tu, kur...
No chodź zobacz, pa, Lolek śpi. <laughs>
Skurwysyn!
Idę, idę zobaczyć.
Chodź to zobacz, już po lolku czeka. On już nie będzie serwerów robił. Już po lolku.
O.
Slajd po stole, nogami. Gdzie śpi?
Czekaj ta, czekaj, czekaj ta.
Gdzie śpi?
No patrzcie, tu. Pa, leży.
Lolek, kurwa!
Lolek, wstawaj, kurwa, przyniosłem ci kolegę, Jana. O kurwa, Jano, nie gwałć go.
Dobra. Wsadzaj tą kurwę.
Wsadzaj. Wsadzaj dziwkę.
Co, ja?
No.
A gdzie Jano? Jano ja, a Lolek? A Lolek najebany.
<laughs>
Lolek śpi najebany.
Dobra, wrzucaj go.
O!
Ej, pan, zamontowałem ją, kurwę.
A wrzuć go też, weź go na plecach, też go tam wrzuć.
Live sample required.
Ej, wypadła! Szmata.
Kartę mam. S.
Kartę bierzcie. Tutaj chodźcie.
Ej, zobacz, jak go rozkruszyło.
Ja już pikam.
Ej, Jano zostawiliśmy.
Ja nie mogę wejść.
Ja go biorę.
Jano zostawiliśmy, ja go biorę.
Może coś da mi za to, że go tak noszę.
No i guzik masz pierdol tym guzikiem.
Guzikiem tutaj czy tam?
Ej, jak sądzisz, wuja, dostanę coś za noszenie Jano?
No może ci, może powie coś.
Ale powiedz, że to ja, pazo.
Powiedz, że to on style.
Ej, przejdę z nim na plecach? Przejdę, kurwa. Nie jest taki gruby.
Mówisz?
Już mnie bark boli od noszenia jego, kurwa.
O! No, wujek, fajnie pograłeś. Musisz spaść i ktoś cię musi podnieść.
Panie, ja parkourem przejdę. I co?
Ja to samo, nie chce mi się schodzić tu szkanem.
Tak samo.
Ja też.
Bez sensu.
Ej, przypłynę z Janem na plecach? Nie!
Nie, nie wiem.
Jano!
No to Polek.
No i zjebałeś.
Polek. Kurwa, Jano Polek. Ale znajdę świetnie.
Jano pewnie zaraz do Lolka pójdzie się najebać.
Jano już tam spoczywa w pokoju. A gdzie teraz płyniemy?
Do Jana daty.
No, lecimy, lecimy.
Ale nie, mam lepszy pomysł.
Tapujemy, tapujemy, chłopaki, tapujemy.
Popłyniemy.
Ej, dajcie pompę, bo mi spadła.
Dobra.
Nie mam.
Totem klep.
A kiedy PvP car?
Nie wiem.
<laughs>
Czekam.
20.
Ej, dobra, otwieram następne drzwi.
Poczekaj, kurwa.
No ty jebnięty, kurwa! Tylko ja płynę, ja mam skoliozę, ja
Ja też.
Otwieram.
nie mogę tak szybko.
Otwieram.
<laughs> Skolion.
Dobra, otwieraj.
No nie, wuja, nie otwieraj.
Otwieram. Otwieram.
<laughs>
Otworzyłem.
Nie, ty jesteś...
Walę tu na główkę. Zakład? Nagrywasz, wuja?
<laughs> To się tak...
Ha.
A wyjdę stąd?
Czekaj, czekaj.
Ej, a wyjdę stąd?
Dawaj.
Tak, wyjdziesz, wyjdziesz, na spokojnie.
Nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz.
No nie pierdol.
No nie wyjdziesz.
Czemu? Wyjdzie! Wyjdzie!
Nie wyjdziesz.
Napierdalaj do niego z łuku, do śmiecia. Odpalam strzały.
Zelina.
Ej, ale tu jest tego, kurwa. Ej, tu Barca siedzi, Barca siedzi. Patrzcie, ile ich jest. Mówiłem, że masówka.
Kurwa, nie mam dynamitu, bo mu wypierdoli bombę.
Ładuj C4!
Dobra, dawaj na górę.
Na bramę, na bramę.
Dawaj na górę.
Ej, podaj mi rękę, podaj mi rękę, guzik, podaj mi rękę, bo nie mogę wejść. Podaj mi rękę!
Odpali go, to debil, odpali.
Dzięki.
Zajebałem mu mołotowem głowę, człowieku, spierdalamy.
Nie.
Co tu jest?
A tu coś może być, jak tu nie ma nic.
Oni się tu chowali.
Chodźcie, coś wam powiem.
Co?
Ej, macie batona?
Chodźcie, chodźcie, zróbcie kółko, zróbcie kółko.
Ej, weźcie se i, kliknijcie.
No.
I zobaczcie, że macie ten... O kurde, uciekajcie!
Chodź w dupę się.
No i masz przejebane, Przemek.
I patrzcie, jesteśmy na zimie teraz, bo dookoła jest zima. Jak klikniecie i.
Dobra, nie pierdol guzik, tylko biegnij.
Ej, my jesteśmy na dole mapy. Ciekawe.
A my dobrze idziemy ogólnie?
Tak.
Jak są batona.
Kurwa, ten z tym hydronetką idzie kurwa na plecach idiotów.
<laughs>
Dobra.
No Jano nie dał tepeków, to wyjebane ma. Jano, daj tepeki za filmik.
Ja no, wróci te peki. Ej, kurwa, pa! O nie!
Wyrzucił go, gramy w piłkę, dawaj to.
Wow! Co się działo?
Ej, dajcie ten batona.
Nie stać mnie.
Ej, zobaczcie to, wujek, zobacz to, wujek.
O, moje ten, ostatnio po melanżu, moje dziwki.
Tu masz, tu masz, tu masz.
Pindol!
<laughs> Ja pierdolę.
Cenzurę plus 18 poproszę na YouTubie.
<laughs> O.
Bo ja tylko ładnie zmontuj tam, nie?
Ja po prostu wytnę od czasu, gdzie Timiego <laughs> wsadzaliśmy.
Tylko?
No bo tylko tyle nagrałem.
Ej, masz batona? Macie batona? Ktoś ma?
Nie, jest jeden, dwa teraz.
Kurde, jest mi jednego chociaż.
No ja mam 7, ale nie mogę dać.
Daj. Daj, wujek.
W windzie.
Daj batona. Daj dwa. Bo ja mam czerwone. Na samym dole.
User joined your channel.
Co tam robi za?
Na dół jedziemy, panowie!
Jeszcze jeden.
<laughs> Czekaj, kończymy grę, wstawiamy na YouTube'a.
Czekaj, czekaj, bo filmik nagrywamy.
To my jeszcze jedną zagramy.
No ale my już mamy samolot, w sumie naciskać.
Nie, nie, nie samolot. Co ty jesteś?
No to pyknijcie sobie krótkiego centek.
Dobra.
User left your channel.
A Karzeł już przyszedł? Nie ma Karła jeszcze, to niech
Juro w mur.
Dobra.
Nie ma jeszcze.
sobie pyknę.
Ale patrzcie, nie klikacie tego.
Jedę kupę jeszcze. O, Bączuś, o, Bączuś.
Patrz.
Speedrun! 6 minut mamy!
<laughs>
Przemek by się na speedrun nadawał, by się kurwa nie zapisał gry, by wyjebał.
Dobra.
Tu po prawo macie, nie klikacie tego na środku, bez sensu. Bo nie będziemy grać tutaj.
Nie, bo na serwer wywali.
No tak.
Nie wiem, które, ja biegnę za guzikiem wyjebane.
Nie, nie tu, nie, nie na środku, tego na środku nie klikaj.
Później ci pokażę,
O tutaj macie, tutaj. To klikajcie, to. Tu E kliknijcie. Każdy kliknie E.
Idę.
Ej. Pazo.
Nacisłem.
I klikajcie wszyscy E.
Jeszcze jedna osoba.
No.
No ja się schylam, odejdźcie kawałek. Chyba. Aha. Jeszcze jedna.
Jeszcze jedna.
Ja nie mogę.
No po co, ty jesteś kurwa rak?
O, mogę.
Czyli wyjebane w Timiego, chuj mu w dupę, tak?
I co on tu robi?
Ta.
A gdzie nas teraz wyteleportuje?
No, zobaczysz. Znaczy, tu będziemy.
To będzie wyjść stąd?
Ta, tu będzie winda w dół.
Y kliknął.
On R nacisnął. Patrz teraz i patera.
To my teraz W.
Byśmy zastrzelili samolot.
Winda.
To tupta.
I to koniec? A już nie można nigdy Timiego przyjść na tym zapisie?
Można, ciągle.
A no to kiedyś że...
I czemu ja tylko z palcem jadę?
No bo ja jadę sam z guzikiem.
O.
Wy w innej windzie jesteście.
Ja z guzikiem sobie, a nie, wszyscy jesteśmy.
Teraz idziemy na statek. Nie wiem, właśnie.
No wy skurwysyny pod polota.
A przyjął jedną strzałę, to podpaliłem dwóch, ty.
Masz szczęście, że nie mam kurwa lakieru do włosów, bo żebym cię kopał, człowieku.
Ty Hino, ja mam, patrz teraz.
O, ale zlagowało.
Gdzie my jesteśmy teraz?
Nie wiem, zbieraj itemy. Czasem.
O, lag.
Ja nic nie widzę, latarka.
No tak samo.
Ja to przy łuku mam latarkę.
Ej, zajebisto, kto dołączył?
Skacz.
Stary.
Odcinek nagrywamy.
Odcinek nagrywamy.
Pali się, no nie.
Fiołek? To nagrywam odcinek.
Wyjadę.
Da im normalnie, tylko z Janem.
Forteca. Ale ja no pole.
Jano poległ. A Lolek się najebał, człowieku. Jak tu wyjść?
Co, znowu gracie?
Nie, ty jesteś chory.
Przechodzimy do Forestu.
I Przemek odpierdala manianę, drze pizdę i nagrywamy.
Daleko od bazy jesteście?
No my skończyliśmy grę.
Chłopie, my jesteśmy...
Skończyliśmy grę.
Aha, to chuj.
Skończyliśmy grę.
Odpalam Counter Strike.
Znaczy serwer nie wygasa, nie? My i tak zaraz idziemy na CS-a z wujkiem.
Dobrze. To czekam wtedy na was.
No i Centek i Maciek na dole są grają w CS-a, ale oni krótkiego co zaczęli właśnie.
To akurat będzie 5.
No ta.
Guzika to jebać, bo on bez Prime'a gra.
Guzik, my idziemy na Minecrafta.
Nie wiem, zobacz.
Tylko kurwa nie kończ gry z Przemkiem nigdy, Kacper.
A co jebał?
Tylko naciskał tymi swoimi wielkimi paluchami we wszystko, czyku i wyjebało gry.
Nagrywasz? Nagrywasz?
No tutaj, gdzie wy jedziecie? A znaczy nie, idziemy po artefakt.
A gdzie jest artefakt?
A właśnie, on jest chyba w statku, nie pamiętam.
U guzika w dupie.
Tam coś na dole jest, idziemy. Idziemy na dół, chodź.
No nagrywam.
Przeżyłem.
A skoczył.
A jednak nie.
No bo to liny trzeba się złapać na dole, pany, kurwa. IQ 300 trzeba zrobić.
Ej, co tu jest?
Jak ta drabinka z Minecrafta.
Ja nie mogę tu nic wsadzić. Macie kamienie?
No, mam chyba.
Ej, pobili mnie!
Ej, co? Ja zabiłem Przemka.
No nie. Ja pierdolę.
Dobrze tak, kurwie.
Jestem w samolocie.
Ale to ja też zagram krótkiego.
<laughs> Zabry.
Weź moje itemy.
Jakie nie może?
Ej, kamieni nie mam. Macie kamienie?
Nie. Mam.
A rzuć tam. Aby.
Ale ja nie mogę, bo to zablokowane.
Ja też. Albo wszystkich nas.
A tu nie artefakt?
Dobra, nie przejdziemy gry.
Czemu?
Czemu?
Nie. A tu artefakt może. To zaraz się wrócimy.
Ty artefakt?
Ej, dobra, to lećcie po artefakt, ja idę się odlać, bo mi zaraz wor pęknie.
Artefakt? Artefakt nie stawiało się jakiegoś patyka, żeby kanibale przychodziły?
Na statku. No tak, ale my idziemy tutaj zaraz. Tu przyjdziemy.
Nic nie widzę.
A tamten wylazł już.
Mam baterię.
Nie zebrał się.
Dynamit.
User left your channel.
Aha. Dwa. I też zapiszemy sobie gierkę tutaj, co? Znaczy nie gierkę zapiszemy, tylko postawimy tego, żebyśmy tu przyszli.
No, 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 no.
A właśnie, ta reakcja. Dobra. I ten samolot byśmy, no.
No tak.
User joined your channel.
Pany, gra ktoś klocki?
Zaraz kończymy.
No to kurwa pisać na grupie, jak gracie.
User left your channel.
Tyle. Patrz.
User in your channel timed out.
No dobra, no to tyle, nie?
O, i wracamy, idziemy. Zapiszemy gierkę tylko. Gierkę.
Guzik? Guzik.
Co?
Pożegnaj się.
Tak. Siemano.